Naturalne sposoby na obniżenie ciśnienia bez leków. Nadciśnienie to cichy zabójca. Przez lata nie daje objawów, a może prowadzić do udaru, zawału i chorób serca. Dobra wiadomość? W wielu przypadkach można je obniżyć w naturalny sposób, bez tabletek, tylko dzięki zmianie stylu życia. Oto 7 skutecznych sposobów potwierdzonych przez badania naukowe, które pomogą Ci zadbać o zdrowe ciśnienie każdego dnia. 1. Ogranicz sól i przetworzone jedzenie. Jedz więcej warzyw i owoców. Ruszaj się codziennie. Zadbaj o relaks i sen. Ogranicz alkohol i rzuć palenie. Pij więcej wody i ziołowych naparów się. Utrzymuj zdrową wagę i obwód talii. Każdy dodatkowy kilogram zwiększa obciążenie serca. Nadciśnienie to nie wyrok, to sygnał, że warto lepiej zadbać o siebie. Jeśli wdrożysz choć 3 z tych 7 zasad, efekty zauważysz już po kilku tygodniach. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Lepsza Wersja Ciebie, aby nie przegapić kolejnych porad o zdrowiu i długowieczności. Obejrzyj pełną wersję, link w komentarzu.